This.
Hej, cześć, siemanko, witam was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Z tej strony Pagani, no i witam was w... W Minecraft. W Minecraft, tak, y, jestem dzisiaj w Minecrafcie. No i myślałem, że tej serii nie nagram na YouTubie, ale jakoś zebrałem się w siebie. No i nagrałem. Proszę, nie hejtujcie, bo to nie będzie miało wtedy sensu. Ja będę się wtedy denerwował, będę się denerwował. No i nie będę jak miał nagrywać na YouTube, będę zdenerwowany. Ale dobra, yy, w Pingwin Pack dwa na wersji yy, jeden pięć dwa. Yy, no i tak, yy, jest tu yy, trzydzieści trzy, jest tu ponad trzydzieści modów. W sumie tutaj widać, nadal, że jest trzydzieści trzy, trzydzieści trzy mody aktywowane z trzydziestu trzech, no trzydzieści jeden, wszystkie. No, no i jakie tu są mody? No, takie podstawowe, no to Optifine, Coderpack, Forge Modlander, For, Forge, Code, Code Chicken Core, Not, what the hell, Not. Dobra, y, będę wam pokazywał, bo nie umiem za bardzo tego czytać. Y, B S P K L, y, Rei's Minimap, Dynamic Light, y, Dynamic Light on y, Burning, Dynamic Light on Creepers, Dynamic Light on Item <laughs> and jest. Dynamic, dobra, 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 bla. No tutaj y, Treecapinator y, i y, Jamie Furniture. Dobra, jest tam backpacki, Building Craft, bu Build Craft, Damage Indicator, Easy Crafting, Enchanted Books, Inventory Tweaks, Net, Net Plugins, nie wiem po co, ale dobra, Lion King Mod, czyli że to jest, dodaje tam y, nowy świat. Tak samo The Lord of the Rings, czyli Władców Pierścieni, y, The Twilight Forest y, i World State Checkpoints, czyli checkpointy, a Twilight Forest dodaje nowy wymiar świat jakby. Dobra, może tak nie przedłużając, no to y, tryb jednoosobowy. Tutaj mam mm, no, sporo światów. Dobra, ja stworzę sobie tak. E, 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 e. Jakby to nazwać? Nagrywam Minecrafta na YouTube.
N, M, N, Y. Dobra. Przetrwanie. To myślę, że nic. Wyłącz domyślne. Okej, okay, dobra. No i stwórz nowy świat. No i teraz się nam załaduje, wszystko pięknie. Myślę, że tam nic nie będzie za bardzo kłopotów. A mi F P S spadły. O ludzie. O ludzie. O, dobra. Renderowało się. Klatków nie będzie. No, renderuj. Jesteśmy. No i jak widać, już widać, że pierwsza modyfikacja Rei's Minimap jest. A i dość fa- niefajne lagi, bo się świat renderuje. Eee... Świnka. No i y, mój skin wygląda tak. Nie, nie robiłem go sam, prosiłem tam kolegę, e, żeby mi go zrobił, bo ja się tak za bardzo w to nie umiem bawić. No ale jak widać... Ma- Minecraft! Minecraft! Minecrafty. Minecrafty. E, dobra, e, widzę pumpkiny. Okej, ile tu jest modyfikacji? dziewiętnaście takich stron to jest... No, to nie jest mało. Tutaj... Okej. Tutaj tam nie jest potrzebne. E, tutaj mamy... No tutaj są jeszcze podstawowy Minecraft, tutaj też. E, tutaj chyba też jeszcze. O, i tutaj się zaczyna, tutaj mi się zbagowały lekko e, itemy. Znaczy, zbagowały mi się e, rzeczy tam, e, rafiki, no tak, to jest Lion King moda, tu jest M P Books, to jest takie, takie jakby szafka na książki. Ojej. E, tu jest, no tu jest ogółem wszystko, tutaj jest e, też z Lion King moda, tutaj po kolei wszystko jest Lion. E, tutaj się gdzieś, za... tutaj się już zaczyna oddzielna już modyfikacja, to jest takie, eee, pff, nie pamiętam, jak to się nazywa. O, luju, nie pamiętam. No a tutaj się już zaczyna e, Władca Pierścieni. Tutaj są e, e, żyrandole. E, tutaj mamy ten. O, nie mogę się dzisiaj wysłowić. E, no, bud-, e, bloki. No. Tego się nie da zbudować? Znaczy zrobić? O, ludzie. O, ludzie. O, ludzie. Dobra, e, tutaj mamy e, spawny, świeczki tutaj z Majoru un, un mate? Dobra. Un, what the hell? Dobra. Nie, nie kumam, ale okej. Mamy stalakty, stalaktyty. Tu są stalagmity. Y, tu są orkowe bomby, to wszystko można chyba tworzyć. Jak jest, tu mamy Twilight Forest. Y, ładne bardzo, ale to jest chyba jeszcze z Władcy Pierścieni. Tu jest jeszcze z Władcy Pierścieni. Tu się już zaczyna Twilight Forest.
Y, tutaj też to jest, główki mogą wylatywać chyba, ze smoka też. Tutaj mamy takie, <laughs> takie, takie fajne. No, mebelki, tutaj mamy <laughs> telewizor, kicz, no, takie szafki. Tutaj, ma, tutaj się znowu chyba wracamy do Lion King moda, tutaj są jego zbrojki. Y, tutaj mamy chyba jedno z lepszych itemów. Tutaj mamy Wayward Fighter. Ja nie umiem angielskiego, więc sorka. E, nuty. Spawn ogółem. E, zbrojki z Władcy Pierścieni to jest z brązu. Bodajże. To jest Sting. Sting. Nie wnikam, ale okej. Tutaj są orkowe, orkowe zbrojki, które można też zdobyć. E, tutaj mm, respią się takie różne, e, takie, że na przykład e, pikniki hobbitów, tam e, elfowe domy. No tutaj mamy jeszcze e, zbrojki, tutaj mamy backpacki i coś znowu z jakiejś modyfikacji. Tutaj mamy te ruły takie do wykopywania. Tutaj mamy lepsze zbrojki już naprawdę e, z Twilight Forest. No i tutaj też. No, jak widzicie, że to dość rozległe jest. Cześć. No i tutaj się też pokazuje kolejna modyfikacja w lewym górnym rogu ekranu, yy, co pokazuje nam właśnie, yy, ile życia ma dany mob. Czy tam, no, mob. Yy, no. Więc dobra, jak na Minecrafta potrzebne przystało. Potrzebne nam jest drewno. Oluj, jak mam głośną grę. Dobra, yy, ustawienia. Myślałem, że tak super jest. Dźwięk na pewno sobie trochę ten. Czułość jest ok. Okej. Nadal. Na pewno być lepiej już. <sighs> No i pierwsze zajęcie, które każdy musi odbyć w Minecrafcie, to ciupanie ręką drewna. Okej. No i co tam na zmian w moim kanale? Pokazała się seria z Władcy Pierścieni, ale to tam troszkę mi ona nie wychodzi, bo teraz, y, gdy nagrałem, już wrzuciłem trzeci odcinek, yy, nagle wszystkie pliki z czwartego odcinka poszły gdzieś, po, po prostu usunęły mi się z komputera, a prawie nagrywałem to z dwie godziny jak nic. Yy, no i tylko moje nerwy na tym straciły, ponieważ czwarta misja była trochę trudniejsza. E, no.
Więc okej. Więc nie wiem, czy na razie sobie z niej przerwy nie zrobię, a będę właśnie się zajmował e, Minecraftem. Aha, no i czemu nie ma e, tak zwanego e, wota? Ponieważ jakiś mały, mały, mały mój braciszek weszedł na komputer i usunął. I muszę go po prostu zainstalować. Na razie mi się naprawdę nie chce. E, I zacząć jakoś ten, bo tam skończyłem bodajże miałem szóstkę. No. I miałem już tą szóstkę nagrywać, a nagle wchodzę na... Chcę wejść na, na World of Tanks. No i yy, dupa. Dupa, dupa. Okej. Mamy tutaj trochę kamienia nazbieraliśmy. Yy, zatkajmy. Żeby nie było, że my tu byliśmy. Okej, crafting jest tutaj. I teraz zrobimy sobie jeszcze lepsze itemki. Eee, zrobimy sobie teraz lepsze itemy. Okej. Tutaj. Kilofy, nie kilofy. Uuu, muszę sobie tutaj dać. Muszę mieć na chwilę podstawowe. Się przydadzą. Okej, tutaj. No tam dalej łopatę. Dobra, spoko. Ej, jak coś słyszycie w tle, to przepraszam. Świnki, chodźcie, bo potrzebuję trochę jedzonka. Ej, czekajcie, bo ja mam chyba. Dobra, na normalu. Świnka pierwsza. Ubita. Okej. Um. Świnka, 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 świnka. Bum! Zabić świnkę, zabić świnkę, zabić świnkę. Mięsko, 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 mięsko. A jestem rzeźnikiem. E, dobra, i gdzie byśmy zamieszkali? Na pewno zamieszkamy... Ja bym chciał przynajmniej zamieszkać w górzystym terenie. Ale na pewno nie w takim. I nie w takim, jak tam jest. Tylko w górzystym. Albo po prostu jakimś takim właśnie jak... Takie coś, taka łąka. Tylko bym musiał wtedy mieć pod dostatkiem wszystko. Czyli żebym musiał mieć tyle N P C-ów, żeby mógł sobie ten. Więc gdzieś myślę, że wyruszymy. Piesio. Świnki. Gdzie uciekacie? O, luju, ile świnek. E, no i gdzieś właśnie takie tereny. I słyszałem pająka.
Ale mięsko z ciebie wyleciało. Była chyba dorodną świnką. Surprise! Słyszę gdzieś pająka, ale nie wiem gdzie. Okej, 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 okej. Okej, okej. Dawać, dawać mięsko. Tylko moje mięsko musi być moje. Nie ma kości, przydałyby się, bym miał już pieska. Ale dobra, bez pieska też przeżyjemy. Dobra, yy, tu gdzieś jeszcze chyba jedna uciekła. Jeśli uciekła, to mam fokus. Wyruszymy gdzieś, zasiedlimy się. Aha, spoko. Nie. Zasiedlimy się gdzieś. Yy, widzę świnki, ale już was oszczędzę. Tam jest bak, czy tam jest ropa? Chyba bak. No, bak. Jak ja nie lubię teren w dżungli. Jolo Maria, nie lubię dżungli. Świnki. Świnki są po drodze. Świnki można po drodze zabić. No kurde, mam, mam klatki. Dobra, y, idziemy w podróż. Bo noc już będzie zapadać. Ja potrzebuję wioski N P C. Coś ocelot. Y, y, u, co to mamy? Co to mamy? Coż to mamy? Cóż to mamy? Aha, z Lion King moda. E, dobra. Lion King moda. Ale trochę tak się to dziwnie wyrenderowało. Ile tu jest świnek? Cześć! Chicken Lion. I tam potrzebuję jedną sztabkę złota, żeby nam dał klucz. Ciemno się zrobiło. Żeby nam dał klucz do tego teleportu. I wtedy... O. O, kompas! No i tutaj są właśnie Tickets Lion Feet. Nie ma już skrzynki? No i właśnie wtedy y, byśmy dostali tutaj takie, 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 takie coś. Ale mamy te fajne budki. Ja jestem już happy. Ale myślę, że teraz możemy zakończyć spokojnie odcinek. No, więc myślę, że ta seria wam się przyjmie. I możemy na spokojnie ją nagrać. Więc proszę bez hejtów. No i narka.